Cześć kochani, witam wszystkich z podznaku Bliźniąt w czytaniu na styczeń 2025. Moi drodzy, z racji tego, że rozpoczęliśmy nowy rok, życzę Wam wszystkiego co najlepsze, dużo zdrówka, dużo radości, dużo spełnienia marzeń, pieniążków oczywiście, no i miłości. Niech Wam się wiedzie, niech to będzie Wasz rok. Wszystkiego co najlepsze, moi drogie bliźniaki. No a tak, jeżeli chodzi o dzisiejsze czytanie, no to rozpoczniemy sobie od kart wyroczni. Tutaj zbadamy energię ogólne na ten miesiąc, zobaczymy, co ciekawego może Wam właśnie przynieść styczeń. Następnie przejdziemy do kart tarota i tutaj zrobimy czytanie na miłość dla singli, później na miłość dla osób w związkach, następnie praca, kariera, finanse, a na samym końcu duch i emocje. Pamiętajcie o tym, że czytania, które są dodawane, czy to na tę, czy na jakąkolwiek inną platformę, są to czytania ogólne, więc one nie zawsze będą rezonowały, nie zawsze będą odpowiadały Waszej sytuacji. Więc miejcie to na uwadze, warto sprawdzić swój ascendent, znak księżycowy, Wenus, tak żeby po prostu znaleźć coś odpowiedniego dla siebie, znaleźć coś skrojonego dla Was samych. Tyle jeżeli chodzi o sam wstęp. Zostawiamy karty wyroczni, przekładamy tarota na bok. No i co, zobaczmy, co ciekawego, jeżeli chodzi o Wasz styczeń w 2025 dla moich bliźniaków. Co ciekawego dla osób z podznaku bliźniąt, jakie mam przesłania dla bliźniaków na styczeń 2025. Zobaczmy, cóż ciekawego mogę Wam przekazać, moi mili. Sprawdźmy, jakie mamy karty dla Was. Co ciekawego na styczeń 2025. I pojawiają nam się cuda. Naprawdę takie... Czasami zastanawiamy się i myślimy nad, nie wiem, scenariuszem, nad tym, jak dana sytuacja się potoczy i nawet nie przyjdzie nam do głowy, że może ona się potoczyć w taki sposób właśnie. To są te cuda, to są takie momenty, w których brakuje nam tchu w piersiach w taki pozytywny sposób. W taki sposób, że no, absolutnie się nie spodziewamy, że coś może się wydarzyć, coś pozytywnego wyciągnąć z danej sytuacji. Więc jeżeli macie jakieś sytuacje, które możliwe, że wydają się albo sytuacjami beznadziejnymi, sytuacjami bez wyjścia, bez żadnej nadziei, to właśnie to jest ten wasz tutaj promyk słońca. To jest właśnie ten moment, w którym Wy autentycznie poczujecie, że no nie wszystko jest stracone. Nie wszystko jest stracone, nie wszystko... No, czasami coś można uratować zupełnie inaczej niż byśmy przypuszczali. Co więcej, jeżeli chodzi o cuda, to też możecie doświadczać takich małych cudów. Oczywiście też może być wielki cud, prawda? Może być coś, co naprawdę, no, przez co wyskoczycie z kapci i będziecie w ogromnym szoku. Natomiast też doceniajmy te małe cuda dnia codziennego. Te małe chwile, te drobnostki, które ktoś nam coś powie. Kiedyś usłyszałam coś takiego, że zwracaj uwagę na to, co mówią ci obcy ludzie.
Nie wiem, czy zapytają Cię o godzinę. I zapamiętaj, jaka to jest godzina, bo może to jest znak. Albo ktoś coś powie do Ciebie takiego, że Ty się spojrzysz i nie do końca wiesz, o co tej osobie chodzi, ale to też może być jakiś znak właśnie. To może być coś, co zaprowadzi Cię do swego rodzaju cudu. Więc tutaj też zwracam uwagę na ludzi i interakcje z nimi. Natomiast tak jak powiedziałam, te małe cuda, bądźmy wdzięczni za małe rzeczy, które nam los zsyła, bo zsyła je nam nie bez powodu. Zawsze tu jest jakaś właśnie takie przeczucie, że właśnie idziemy w tym dobrym kierunku. Niech tak będzie, moi drodzy. Otaczajmy się właśnie tą cudowną energią. Tego Wam z całego serca życzę. Odłożymy sobie tę kartę tutaj na górę i przejdziemy dalej. Przejdziemy do rozkładu na miłość dla singli. Sprawdźmy, ohoho, co tutaj mamy dla Was, moi drodzy. Co mamy dla moich drogich singli, jeżeli chodzi o styczeń 2025. Co ciekawego mogę Wam przekazać? Mamy piątkę pentakli. Dobrze, co mamy dalej, moi drodzy? Ósemkę mieczy. I na sam koniec czwórkę mieczy. Powiem Wam tak, ja tutaj, jeżeli chodzi właśnie o Wasze życie miłosne, moi drodzy single, to pierwsze co mi się rzuciło, to właśnie ta moneta, która jest pęknięta. Mam wrażenie, że ktoś tutaj mógł zawieść Wasze zaufanie albo czasami, nie wiem, wodzić Was za nos, trochę obiecywać zupełnie coś innego niż faktycznie to robić. No i to nie zmienia faktu, że będzie Wam z tego powodu, z tego tytułu trochę przykro i właśnie nieprzyjemnie. Ta piątka pentakli też pokazuje to, że no właśnie straciliście odrobinę, nie wiem, zaufania, ale też takiej naiwności w tym wszystkim, bo możliwe, że nie wiem, ktoś faktycznie Wam dużo obiecał, dużo rzeczy powiedział, a to nie ma absolutnie żadnego pokrycia z tym, co faktycznie zrobił, tak? Patrzę na tą ósemkę mieczy, która jest tutaj po środku. Wydaje mi się, że to jest taki moment, w którym Wy decydujecie się, żeby trochę zapauzować, żeby dać sobie spokój z, nie wiem, randkowaniem, spotykaniem ludzi, bo Was to po prostu w pewnym momencie zaczęło męczyć. Nie dziwię się, no bo ile razy można gdzieś tam znosić jakieś porażki, rozterki miłosne, rozstania, powroty i różnego rodzaju roszady. Nie dziwię się, że Wy jesteście po prostu tym w jakiś sposób zmęczeni i <laughs> chcielibyście odrobinę przerwy, więc stwierdzacie, że na ten moment po prostu kończycie z randkowaniem, kończycie, nie wiem, z używaniem aplikacji randkowych, kończycie z szukaniem tej miłości, bo może, nie wiem, może to nie jest Wasz czas, może to nie jest odpowiedni moment i tak sobie to tłumaczycie, że właśnie, no jak ktoś ma przyjść, to przyjdzie i to może będzie właśnie wasz ten cud, tak? Że w momencie, kiedy tracicie trochę nadzieję, no bo tak to trochę wygląda, to ktoś może się pojawić. Na ten moment po prostu odpocznijcie. Zobaczcie, że czwórka mieczy też właśnie nam mówi o tym odpoczynku, ale też w jakiś sposób właśnie o takim poddaniu się, że na ten moment ja wychodzę z podniesionymi rękami. Ja już mam dość, biała flaga, mam dość właśnie tych wszystkich rozterek miłosnych i wielu rozczarowań, które no myślę, że takie randkowanie no, też przynosi. Rzadko kiedy trafia się nam sytuacja, w której my poznajemy osobę, nie wiem, na jakimś portalu randkowym albo przez znajomych i to zatrybi. To naprawdę trzeba mieć duże szczęście, dużo... No naprawdę duże szczęście, myślę, że to jest to. Także nic dziwnego, że chcecie sobie zrobić krótką przerwę. To nie jest tak, że poddajecie całkowicie i rezygnujecie z randkowania. Niech to będzie dla Was po prostu jakaś przerwa, moment, w którym no, skupicie się bardziej na sobie, a nie na wszystkich dookoła. Takie odsapnięcie, które myślę, że każdemu może być potrzebne w momencie, kiedy no już za dużo rozczarowań przeżył. Tak to widzę, moi drodzy. Dajcie znać. No i też ważną rzeczą jest to, że bardzo często w momencie, kiedy no właśnie stwierdzacie, że dobra, randkowanie nie jest dla mnie, koniec, to poznajecie osobę. Bardzo często jest tak, bo los lubi nam tutaj płatać figle i los lubi zsyłać nam cuda wtedy, kiedy no już tracimy nadzieję, żeby właśnie trochę podsycić, żeby pokazać nam, że a, widzisz, warto było czekać. Także tak tego Wam życzę, żeby naprawdę warto było czekać na kogoś normalnego. Dobra, zobaczmy teraz, jak to wygląda u osób, które już są w związkach. To jest hit, bo wyskoczyły trzy karty. No i weźmiemy te trzy karty, no co mam Wam powiedzieć. Paź mieczy, Królowa Kielichów, As mieczy na samym początku. No te karty po prostu chciały Wam tutaj coś przekazać. Paź mieczy, Królowa Kielichów, As mieczy. No paź mieczy, myślę, że tutaj no naprawdę nam faktycznie niesie nowinę. Możliwe, że Wasz partner, partnerka albo Wy coś ukrywacie, ale to nie jest takie, wiecie, sekret, nie wiadomo co, że no nie za bardzo wiemy, co mamy z tym zrobić później. Tylko to jest takie, na zasadzie może niespodzianki. No nie zdziwiłabym się, gdyby tutaj taka sytuacja się wydarzyła. Natomiast wydaje mi się, że to jest taka niespodzianka niefizyczna. Może, nie wiem, coś usłyszeliście od kogoś i pomyśleliście sobie, dobra, powiem to w odpowiednim momencie, albo wasz właśnie partner tak zrobił, nie? I tak czekacie, czekacie, czekacie na właśnie przekazanie tej informacji. Dodatkowo, ja tutaj też czuję, jak ta królowa kielichów, myślę, że wasz partner bądź partnerka, no będą wam tutaj bardzo mocno dogadzali. W taki sposób, że naprawdę czujecie się jak królowa, czy tam król. Jest ktoś, kto naprawdę o was dba, troszczy się i czujecie to, naprawdę wyczujecie to. Pamiętajcie o tym, żeby być wdzięcznym za to, żeby okazać tę wdzięczność i też troskę w drugą stronę, no bo tutaj macie naprawdę osobę, która no, jest z Wami na każdym etapie Na każdym etapie życia. Oczywiście te energie mogą działać vice versa, tak powinny wręcz działać vice versa. Pojawia nam się też as mieczy i myślę, że as mieczy też Wam pokazuje właśnie nową ścieżkę. Nową ścieżkę, którą będziecie obierać, jeżeli właśnie chodzi o Waszą relację. Myślę, że to może być coś dużego, ale to też mogą być nowe pomysły. Może jakiś pomysł wyjazdu, może pomysł, nie wiem, nawet przeprowadzki, tak? Albo na razie stworzenie jakiegoś tam w cudzysłowie planu, który no niedługo będzie się powoli, powoli gdzieś tam ziszczał. Myślę, że jesteście tacy właśnie fajni, pobudzeni kreatywnie. Może ten nowy rok też Wam pokaże, że no chcielibyście coś więcej. Może, nie wiem, jakieś wyjścia, spotkania, randkowanie, właśnie takie nowości, powiewy świeżości, żeby właśnie jak najwięcej czasu takiego no jakościowego spędzić ze swoim partnerem bądź partnerką. Ale to też właśnie czuję taki komfort, że to nie będzie nie wiadomo jakie zapierniczanie, tylko takie, no właśnie usiądziemy, coś zjemy, albo pójdziemy do teatru, taki odpoczynek, ale aktywny odpoczynek, tylko że właśnie nie taki, że nas zajeżdża, tak, tylko tak na spokojnie. Mam wrażenie, że to jest właśnie ten moment w styczniu, gdzie poczynacie jakieś plany, może właśnie jakaś niespodzianka pod tytułem no bilety do teatru czy do kina, cokolwiek lubicie albo preferujecie. Tak to widzę, więc to jest taki bardzo, bardzo komfortowy moment właśnie w Waszym związku, taki otulający. I to wygląda naprawdę w porządku. No dobra, zobaczmy teraz, jak to wygląda, jeżeli chodzi o pracę, karierę i finanse, moje drogie bliźniaki. Sprawdźmy, jakie mamy karty dla Was, jeżeli chodzi o pracę, karierę i finanse, moi drodzy. Zobaczmy, jakie mamy karty dla Was. Pojawia nam się dwójka mieczy na samym początku. Dobra. Dwójka mieczy. Potem nam się pojawia dwójka pentakli odwrócona. I dziesiątka pentakli też jest odwrócona. Powiem Wam tak, że mam wrażenie, że jeżeli chodzi o właśnie Waszą pracę, to bardzo możliwe, że ktoś bardzo naciska na Was, abyście podjęli jakąś decyzję. I to jest takie trochę przerzucanie odpowiedzialności, bo tak patrzę na tą, aż sobie przełożę trochę te karty na środek bardziej, tak no nie patrzyłam, jak to wygląda w kamerze. Jak patrzę na dwójkę mieczy, to jest tak, że ta osoba chce coś zrobić, ta osoba powinna podjąć decyzję, ale trochę przerzuca odpowiedzialność właśnie na Was i na to, że to, no spróbujcie Wy to zrobić, nie? I Wy nie jesteście przekonani. Wy też uważacie, że to nie do końca jest wasze, leży w Waszych obowiązkach, w Waszych tutaj no nie, na predyspozycjach, tak? Bo może to w ogóle Was nie dotyczy, a ktoś Wam mówi, dobra, no to ty zdecyduj, ty wybierz. I no nie jest to coś, co Wam się podoba. I mam wrażenie, jak tutaj patrzę na dwójkę pentakli, że obojętnie w którą stronę byście nie poszli, czy wybralibyście opcję A czy B, to ta osoba, która Wam kazała wybrać, i tak będzie niezadowolona.
Więc może nie wiem, może spróbujcie właśnie, jak już musicie wybrać, jeżeli to jest zlecenie, nie wiem, z góry albo coś takiego właśnie przekazane Wam, to po prostu wybierzcie to, co Wam pasuje i co naprawdę czujecie, że byłoby lepsze. Bo absolutnie nie usatysfakcjonujecie tej drugiej osoby. Ta druga osoba będzie dalej nieszczęśliwa, dalej będzie kręciła nosem, dalej jak Wy wybierzecie opcję A, to będzie mówiła, że no w sumie ta B to jej zdaniem była w sumie lepsza, ale dobra, to jest Wasza decyzja. I to wiecie, takie pasywno-agresywne, bardzo niefajne zachowanie. Myślę, że to będzie Was dużo kosztować emocjonalnie, mam nadzieję, bo tu jest jednak są pentakle, więc może też gdzieś tam finansowo też się nie do końca fajnie odbić na Was. Natomiast no, lepiej, żeby to było, znaczy nie wiem co w sumie lepiej. No ale bardziej myślę, że tutaj właśnie w emocje możemy się udać, że to będzie Was kosztowało dużo stresu, dużo takiego niepotrzebnego no gadania, tak? Bo będziecie chcieli to przegadać z jakąś jedną osobą, drugą, trzecią, piątą, dziesiątą, żeby znaleźć jak najlepsze rozwiązanie, a właśnie finalnie i tak ktoś będzie kręcił nosem na to, co robicie. Co jest bardzo słabe, bo ta osoba mogła podjąć tę decyzję, nie? To jest po prostu przerzucona odpowiedzialność, no i co wy macie z tym fantem zrobić, nie? Tak to widzę, moi drodzy. Dajcie znać. No i mam nadzieję, że wiecie, uda Wam się po prostu gdzieś tam może nie to, że uciec od tego, no ale no jednak zostawić tę odpowiedzialność po stronie osoby, która miała być od początku odpowiedzialna za podjęcie tej decyzji. No dobra, zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o. Otóż, moi drodzy, jeżeli chodzi o ducha i emocje, zobaczmy, jak to wygląda u moich bliźniaków. Jeżeli chodzi o tutaj aspekt duchowy, cóż mamy? Dziewiątkę mieczy. No, nieprzespane noce, bo się stresujecie, nie dziwię się, bo jest dużo rzeczy, które musicie ogarnąć. Żebym tą świeczkę nie rzuciła. Ale mamy słońce, mamy słońce. I tak jak Wam powiedziałam, właśnie to są te momenty, w których czujecie się właśnie przyparci do muru i na koniec wisielec. Przyparci do muru, tacy, że no masz podjąć decyzję, masz to zrobić, to jest twoje. Nie wiem, decyduj się, tak? Jesteście cały czas na ostrzu noża wręcz. I to są momenty, kiedy Wy podejmujecie decyzję. Wszyscy mogą Wam dookoła mówić, że ale głupotę zrobiłeś, no ale to oni mogli podjąć tę decyzję. A finalnie wychodzi na to, że początkowo Wy tu jesteście mocno przytłoczeni emocjonalnie, ale potem wychodzi na Wasze. Potem wychodzi, że jednak dobrze zrobiliście, jednak dobrze podjęliście decyzję i los się do Was uśmiecha. A dlaczego się do Was uśmiecha? Dlatego, że pokazuje Wam, że w obliczu sytuacji, gdzie ktoś Was przypiera do muru, jesteście zestresowani, to chce właśnie utrzeć nosa tej osobie, która stawia Was w takiej sytuacji. Nie Wam. Was wynagrodzi za to, że wzięliście to na klatę, za to, że daliście sobie radę, tak? I że no, gdzieś tam ewoluowaliście. I myślę, że właśnie to jest ten moment, w którym Wy też poczujecie, że Podjęcie takiej, a nie innej decyzji, że pójście w danym kierunku i trochę takie właśnie zmuszenie się no, przez kogoś, tak, no ale dobra, do zrobienia tego kroku Was bardzo rozwinęło i pokazało Wam bardzo, bardzo dużo, a ta osoba, która no, próbowała przerzucić tę odpowiedzialność, może jej się udało właśnie na Was, ona się nic nie nauczyła, ona nic na tym nie zyskała. Ona tylko właśnie odsunęła od siebie to, co dobre, to, co właśnie będzie Was spotykało. I tego Wam życzę, moi drodzy, właśnie takiej energii, że energia, która Was otacza, może być negatywna, ale Wy potraficie ją w magiczny sposób, w taki bardzo umiejętny sposób przemienić na coś pozytywnego, na właśnie na coś, na taki uśmiech od losu, na te cuda. Także no sami robicie te cuda, sami je produkujecie i to no tylko od Was zależy, jak to będzie wyglądało. Róbcie tak, żeby Wam po prostu było dobrze, żeby Wam było wygodniej i mam nadzieję, że to ludzie docenią po prostu, bo powinni, jak najbardziej powinni. Tyle na dziś. Dziękuję Wam ślicznie, no i do zobaczenia w kolejnych czytaniach.